Nazwa łacińska tej papugi to Amazona amazonica, ale znana również jako amazonka modrobrewa, a wcześniej amazonka wenezuelska, amazonka pomarańczowoskrzydła, czy wreszcie kurika. Dlaczego kurika? Nie wiem. Dlaczego wenezuelska? Też nie wiem, bo występuje na obszarze Ameryki Południowej daleko wykraczającym poza terytorium Wenezueli. Dlaczego modrobrewa? To chyba łatwo się domyślić, bo mimo że trudno powiedzieć, że papugi mają brwi, ale ona ma takie modre czy błękitne obszary upierzenia nad oczami. Natomiast dlaczego pomarańczowo skrzydła? To już wyraźnie widać. To jeszcze bardzo młody, jeszcze nie w pełni wybarwiony osobnik, ale już pojawiły się u niego pierwsze obszary pomarańczowego koloru na lotkach, a z czasem obszar ten będzie się jeszcze powiększał. Ten pomarańczowy kolor jest najlepiej widoczny na spodzie skrzydeł, gdy obserwujemy ptaka w locie. Amazonka modrobrewa jest bardzo podobna do amazonki niebieskoczelnej. Jest od niej nieco mniejsza, na głowie ma mniej obszaru niebieskiego i generalnie jest troszeczkę mniej kolorowa. Szczególnie dorosłe amazonki niebieskoczelne mają większą ilość koloru niebieskiego na piersiach. Charakterystyczną cechą tej właśnie amazonki w przypadku przestrachu, zdziwienia, czegoś, co bardzo ją pobudza emocjonalnie, stawia na swoim tutaj karku i głowie coś w rodzaju takiego grzebienia, a może raczej pióropusza, podobnie jak robi to amazonka żółtoszyja. I może nie aż tak okazałego, jak u amazonki żółtoszyjej, ale podobnego. Jednak ta okalająca głowę imponująca ozdoba pojawia się, podobnie jak u amazonki żółtoszyjej, w wieku późniejszym i jest zdecydowanie bardziej imponująca u samców. Gdy papugi te są zaciekawione, przestraszone, pobudzone, ozdoba ta jest wyraźnie widoczna. Jest to bardzo charakterystyczne i typowe dla tych właśnie amazonek. To jedna z najbardziej popularnych amazonek, która w latach 80., 90. przywożona była w tysiącach egzemplarzy do Europy i Stanów Zjednoczonych. Wynikało to z faktu, że na ich terytorium w Ameryce Południowej prowadzono masową wycinkę lasów. I te ptaki, które nie zostały wyłapane i wywiezione na inne kontynenty, dając początek licznym hodowlom, niestety na skutek utraty swojego miejsca zamieszkania ginęły. Paradoksalnie odłowy ratowały im życie, ale tu w Europie Też było różnie. Sprowadzane w tysiącach sztuk trafiały do hodowli. Nie wymieniano im flory bakteryjnej, w związku z tym były bardzo podatne na różnego rodzaju infekcje i niestety ogromna ilość tych pięknych ptaków zakończyła życie w zachodnioeuropejskich hodowlach. W tym czasie do Polski trafiały tylko sporadycznie i właśnie ze względu na to, że były najtańsze. Był to jeden z pierwszych gatunków amazonek, które w większych ilościach pojawiły się w Polsce w latach 90. Później uważana za taką jakby amazonkę drugiego sortu, dlatego że bardzo popularną, łatwo dostępną, tanią, była mniej ceniona i dlatego okazało się, że hodowla jest nieopłacalna, dlatego że po co było trudzić się nad wychowaniem młodych, nowych papug, kiedy można było za stosunkowo niewielkie pieniądze kupić jedną spośród tysięcy, które trafiały na rynek europejski. Ponieważ były to dzikie, czasem starsze osobniki z odłowu, to nie nadawały się one jako papugi do towarzystwa. Jednak w tamtych czasach nikomu to nie przeszkadzało i na siłę je oswajano. Ręczny wychów nie był jeszcze w Europie popularny. Z czasem okazało się, że zaniechanie hodowli zemściło się tym, że inne gatunki, jak na przykład amazonka niebieskoczelna, amazonka żółtolica czy mączna, stały się bardzo popularne, zaczęły dobrze rozmnażać się w hodowlach. Natomiast amazonka modrobrewa stała się dziś ptakiem rzadkim i zdecydowanie bardziej poszukiwanym niż jeszcze kilkadziesiąt lat temu, gdy w dużych ilościach trafiała ze środowiska naturalnego do europejskich hodowli. A jest to naprawdę bardzo piękna amazonka, która jeśli została wychowana od pisklęcia wśród ludzi, jest bardzo ufna, bardzo blisko związuje się swoimi opiekunami i bardzo dobrze sprawdza się w roli domowego pupila. Uważana jest za nieco bardziej hałaśliwą od innych gatunków amazonek. Ale teraz nie ma już w Europie papug z odłowu, a nasi widzowie na pewno z naszych filmów już wiedzą, że papugi nie muszą być hałaśliwe, jeśli nie wychowały się w wolierowym stadzie i są prawidłowo prowadzone w naszym domu. Spośród amazonek ma ona opinię posiadającej najgorsze zdolności naśladowcze. Ale chyba wszyscy doskonale wiedzą, że amazonki to obok żako najlepsi mówcy, więc kurika do najgorzej gadających papug na pewno nie należy. Ale jest to zawsze sprawa indywidualna i często wynikająca z osobowości konkretnego ptaka.
Bardzo częstym błędem popełnianym przy trzymaniu amazonki modrobrewej, zresztą dotyczy to praktycznie wszystkich ptaków pochodzących z Ameryki Południowej, jest podawanie im zbyt dużej ilości suchego ziarna. Powinny główną część swoich posiłków dostawać w postaci świeżych owoców i warzyw. Uzupełniane to powinno być skiełkowanym ziarnem, jeśli trzeba witaminami. Amazonki powinny również w swojej diecie otrzymywać niewielkie ilości białka zwierzęcego, dlatego podajemy im jajka, sery, a czasami niewielkie ilości gotowanego, chudego, niesolonego mięsa, na przykład kurczaka lub wołowiny. I na pewno potrzebują dużej ilości słońca. Jeśli tego im nie zapewnimy, szczególnie w okresie zimowym, musimy ich dietę suplementować dodatkiem witaminy D3 lub naświetlaniem lampami zawierającymi promieniowanie UVB, zastępującymi światło słoneczne. Bardzo istotną sprawą jest trzymanie ich w pomieszczeniach o odpowiedniej wilgotności. Szczególnie w pomieszczeniach z ogrzewaniem podłogowym, przy kaloryferach, powietrze jest zbyt suche, natomiast zbyt wilgotne również jest dla nich szkodliwe. Są podatne na różnego rodzaju kandydozy, czyli choroby grzybicze. Dlatego, aby nasze papugi mogły cieszyć się dobrym zdrowiem, suplementujemy ich dietę możliwie największą ilością owoców i warzyw w kolorze czerwonym. Kolor czerwony to beta-karoten, z którego organizm wytwarza witaminę A zapobiegającą grzybicom. I to jest właśnie najbardziej wskazany, naturalny sposób podawania witamin papugom.